Musimy umówić się co do tego, że rozmawiamy, bo tylko przez takie pewne napięcie, przez wymianę myśli można spowodować jakieś trwałe umocnienie dobrych wzorców, dobrych zasad, dobrych intencji. Stało się. Nie udajemy. Absolutnie nie udajemy, że nic się nie stało, bo stało się wiele. Ale dzisiaj musimy z odwagą i z wewnętrznym przekonaniem, chciałem podkreślić to słowo wewnętrzne przekonanie, z tą wewnętrzną determinacją, a przede wszystkim z czystą intencją, musimy mieć odwagę stanąć przed opinią publiczną i powiedzieć, że chcemy i że potrafimy wyjaśnić wszystko, co kładzie się cieniem na naszym środowisku w wyniku czy w związku z tak zwaną aferą hazardową. Dopiero po takiej twardej deklaracji możemy mówić o czymś, co jest wartością, co jest nam wszystkim potrzebne, co jest potrzebne także Polsce. Możemy mówić o umocnieniu jedności Platformy Obywatelskiej, o zwartości środowiska, o umocnieniu solidarności pomiędzy nami w budowaniu wspólnej wizji przyszłości Polski. Co możemy więc zrobić dzisiaj? Co możemy zrobić, aby wyjaśnić to wszystko? Co możemy zrobić, aby odzyskać pełnię szacunku i zaufania społecznego? Co możemy zrobić, żeby umocnić wiarę opinii publicznej, że wyjaśniamy te bolesne sprawy z czystą, uczciwą intencją, a nie tylko z polityczną, partyjną kalkulacją? Częściowo to już zrobiliśmy. Przecież te decyzje personalne, kadrowe, bezprecedensowe, bolesne, musiały zrobić na nas wszystkich wrażenie, ale także na wszystkich w Polsce. Te decyzje kadrowe to jest potwierdzenie naszej dobrej intencji. Nawet wtedy, jeśli dobolało, nawet wtedy, jeśli wewnętrznie czujemy, że niekoniecznie ma to cokolwiek wspólnego z winą najmniejszą nawet. Po drugie, podjęliśmy trudną i, trzeba sobie powiedzieć, ryzykowną, a jednocześnie nie taką niezbędną decyzję o powołaniu komisji śledczej. W moim przekonaniu musimy to zrobić szybko, sprawnie. Musimy zakończyć konkluzjami wiedzą pełną jak najszybciej. To nie może być ciągnąca się w nieskończoność historia, która będzie służyła tylko i wyłącznie celom politycznym. To ma służyć szybkiemu wyjaśnieniu sprawy.
Musi być więc konkretny termin, konkretny zakres spraw badanych. Musi być zdolność do uniknięcia raf, które wszyscy obserwowaliśmy w dotychczasowych komisjach śledczych. Możliwość łatwego zasłaniania się tajemnicą, łatwego toczenia sporów jałowych o to, czy odtajnić, czy utajnić, z przerwy, prawda, odłożenia w czasie itd., itd. Musimy wymyśleć taką formułę komisji, która da gwarancję szybkiego dojścia do wyjaśnienia sprawy. Zapadły już decyzje o Centralnym Biurze Antykorupcyjnym. Warto więc podkreślić i powiedzieć wszystkim w Polsce, że nie likwidujemy Centralnego Biura Antykorupcyjnego, ale zmieniamy je na lepsze, bo jest nieomalże gwarancja, że będzie lepszy szef. Miejmy nadzieję, że będzie to człowiek, który potrafi przekonać Polskę, że wyspecjalizowane narzędzie do ścigania korupcji w kraju nie jest motywowane politycznie, że jest fachowe, a nie tylko fanatycznie wierzące w rzecz złą, smutną, bo tam się kryje wiara o tym, że świat jest zły, że wszyscy ludzie są źli, że tylko trzeba im to udowodnić. My musimy zmienić Centralne Biuro Antykorupcyjne także pod tym fundamentalnym względem, że musi ono działać przeciwko korupcji, a nie na zasadzie wzmacniania złych różnych nut drzemiących w duszach ludzkich. Sądzę, że czeka nas także przegląd prawa. Nie chodzi tu tylko o ustawę lobbingową, ależ przegląd prawa, który by pozwolił budować przekonanie, że państwo czuwa nad przebiegiem procesów legislacyjnych jakby w odcinkach, okresach dłuższych niż trwanie jednej ustawy, także poprzez ich nowelizację, gdzie przecież kryje się zawsze ogromna możliwość prowadzenia złego, czarnego lobbingu. Sądzę, że w ramach tego pakietu spraw, które możemy i powinniśmy zrobić, musi być właśnie także ta refleksja o tym, co wiemy. Co wiemy złego także o polskiej klasie politycznej, o własnym środowisku, o sobie samych w końcu. Rozmawiajmy więc, budując także wrażliwość na sprawę uczciwości w polityce, uczciwości urzędniczej. Ale może warto też przejrzeć w sposób prozaiczny własny notes. Możemy to zaproponować wszystkim środowiskom, żeby przejrzeli politycy własne notesy adresowe. Przejrzeć pod kątem, czy nie ma tam ludzi, którzy chcą nas, polityków, traktować jak tak zwanych załatwiaczy. Warto takie nazwiska z własnego kalendarza, z własnego notesu raz na zawsze wykreślić.
Chodzi o to, generalnie, chodzi o to, aby przeciwstawić racjonalne, ale pełne determinacji podejście do problemu czystości i uczciwości w polityce, w administracji, swoistemu fanatycznemu podejściu do problemu uczciwości, które polega na wymachiwaniu sztandarem uczciwości, nawet jeśli widać, że za tym się kryje podejście, że każdy jest zły, że każdemu tylko trzeba po prostu udowodnić, że jest zły, podły, skorumpowany, że każdego można za coś wsadzić do więzienia, a przynajmniej można go o coś oskarżyć. Że świat się składa z ludzi tylko złych, złych obecnie albo złych potencjalnie. My musimy udowodnić, że stawiamy na świat ludzi dobrych, ale jednocześnie chcemy pomagać być dobrym w dniu codziennym także w polityce. Musimy mieć siłę przeciwstawienia się tym, którzy wymachują sztandarem uczciwości, ale sami są przykładem starej biblijnej zasady, że łatwiej się widzi źdźbło w oku bliźniego niż belkę we własnym. Musimy przypominać tym, którzy wymachają sztandarem uczciwości, że też powinni rozliczyć wiele rzeczy, nazwać po imieniu, przeprosić i unikać na przyszłość. Ja w sposób szczególny adresuję tą myśl do osób uczestniczących w tak zwanej aferze hotelowej. Do słynnej rozmowy nawiązuję wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości pana Lipińskiego i pani Renaty Beger w hotelowym pokoju w Sejmie. A na koniec chciałem powiedzieć, podzielić się z wami jedną refleksją o tym, co mnie najbardziej zabolało i do dzisiaj boli we wszystkich komentarzach związanych z tą aferą. Był komentarz pana profesora, pana marszałka Wiesława Chrzanowskiego w Gazecie Wyborczej. Niesłychanie bolesny, niesłychanie jednocześnie trafny, adresowany nie konkretnie do nas, ale do całej sfery politycznej, gdzie człowiek o wielkim dorobku, o wielkich zasługach dla Polski, człowiek odważny, który kształtował wielu z nas jeszcze w czasach opozycji antykomunistycznej, powiedział mniej więcej, powtarzam z pamięci, że jest rzeczą bolesną i wstydliwą, gdy słyszy się język komunikacji, sposób komunikowania się ludzi, których się widzi na co dzień w rolach poważnych, prawie że mężów stanu, gdy mówią językiem strasznym, gdy mówią językiem zdradzającym brak szacunku do siebie i do innych.
Coś z tym musimy zrobić. To naprawdę się pleni w polskiej polityce i w polskiej kulturze nieprawdopodobne wulgarność języka, języka także politycznego. Tego się nie da, panie premierze, zrobić okólnikiem, aby urzędnicy czy uchwałą sejmową, aby posłowie i senatorowie wyrażali się, mówili językiem ludzi bardziej kulturalnych. Ale warto pamiętać, że to bolesne doświadczenie, w którym widać, że forma jest o wiele bardziej trafiająca do ludzi i obrzydzająca nawet niż sama treść tych rozmów, powinna być przestrogą dla wszystkich. Bo w moim przekonaniu za czystym językiem łatwiej idą także czyste intencje. Dziękuję bardzo.